Hej, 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 witam was wszystkich moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony witam was oczywiście Caldern i jak widzicie, jesteśmy ponownie w Call of Cthulhu. Zbliżamy się coraz bardziej do końca samej gry. Jesteśmy teraz chyba w rozdziale 12, o ile się nie mylę. 12 chyba tak, a rozdziałów, o ile dobrze pamiętam, jest 14, tak więc jeśli te rozdziały będą tak samo długie jak poprzednie dwa, to sądzę, że dosyć szybko uda nam się dotrzeć do końca. Tak samo w poprzednich odcinkach oczywiście trudno nam było utrzymać się w ciele naszego bohatera, ponieważ poprzedni odcinek spędziliśmy w ciele Kat, a jeszcze poprzedni spędziliśmy w ciele Sary Hawkins, tak więc od dłuższego czasu jakoś trudno nam się utrzymać we własnym ciele, no ale w końcu jesteśmy, trzymamy pistolet w ręku, więc troszkę sobie postrzelamy, bo o ile dobrze pamiętam, nie da się ominąć mieszkańców portu bezkrwawo. O ile dobrze pamiętam, to się nie da. Oczywiście nim ruszymy, przypominam o zostawieniu subskrypcji, aby być na bieżąco z nowymi materiałami, zostawienie jakiejś łapki w górę, jeśli materiał się podoba. I co? I lecimy dalej. Dobra, zobaczmy. Możemy kucać? Możemy, ale wątpię, żeby udało nam się przemknąć niepostrzeżenie. O właśnie, już nas zauważył.
I can't take any more!
Stop. Oh God. What am I doing?
Może i da się przejść nawet bezkrwawo. Ale to nawet nie było opcji z tego, co widzę, no bo nie ma nawet żadnego przejścia. Chyba żeby się zakraść od tyłu i jakoś ich z kolby pizgnąć, ale też jakoś mi się nie chce wierzyć, żeby to w jakiś sposób pomogło. Tu nie ma przejścia.
Could I have saved him?
Może i mogłem, w sumie nie wiem. Dotrzeć do stacji wielorybniczej. A w którym kierunku tylko jest ta owa stacja? Zobaczmy.
What happened here?
Domyślam się, że do środka się nie dostaniemy. Jest wszystko zabite dechami. Spróbujmy się do tego podkraść, zobaczymy. Dobra, nawet chyba nie ma opcji ogłuszenia, jak nam się uda.
It looks like an old seaway map.
Rekonstrukcji, tak? Okej, mamy doktora Fullera z tego co widzę.
And when they found me, they ate my flesh. And my flesh granted them powers and revelations.
Aha.
You are getting closer, Truth Seeker.
The most precious gift of all. The truth, the ultimate truth about life. If I prove able to resurrect life, then it will only be a matter of time before I know how to create it. It will be the end of gods, be they ancient and powerful.
Gościu, życie to wiesz, człowiek potrafi tworzyć nawet w bardzo przyjemny sposób, więc nie wiem, po co próbujesz do tego dążyć. No, dobra, lecimy dalej.
Truth Seeker is not your savior. You will stop using your powers and never again approach the cult. Oracle or not, they will not get you.
Dobra, gada coś w niezrozumiałym dla nas języku.
You need A truth seeker. Someone with exceptional sensitivity to his dreams. This gift will lead him to this island. As I am the Oracle, I speak for him we cannot name.
Track. Track the truth like the bloodhound you are.
Okej, chyba Sara stała za wszystkim. Tak mi się wydaje.
Ah! What has she done?
Dokładnie, to chyba ona za wszystkim stała tak naprawdę.
Ready, Cap. I'm not dying in this rat hole.
Oho, jest Kat.
Come on. If I find him.
Co my tu mamy? Fitzroy odciął wszystkie drogi ucieczki z wyspy. Kat jest chyba na górze, o ile się nie mylę. Za chwilę do niej przejdziemy się, tylko jeszcze sprawdzę sobie szybciutko to biuro. Okej, pusto. Tutaj wszystko zebrane, dobra. Okej, jest i Kat. Widzę w dosyć kiepskim chyba stanie.
What are you still doing here, Detective?
I need to go to the whaling station.
It's locked. You'll need a key to get there.
Right.
Go get me a first aid kit. I might have something for you.
You were chasing Fitzroy, but now you're here, injured.
How do you know? There were too many. Got us. If I don't get something to stop the bleeding, I'm a goner.
I'm coming back with a first aid kit.
Hurry up. I won't last long.
Okej. W takim wypadku gdzie apteczkę znajdziemy? Dobra, raczej nie w kiblu. No, rozejrzyjmy się. No, kolejny.
How many died because of this madness?
Dobra, gdzie ta cholerna apteczka? Czy... Tam w biurze chyba nie było jej, tak? Więc... Wow, ale mam ciekawe spadki FPS-ów, muszę powiedzieć.
Enough! I can't take any more!
Apteczka, apteczka. Dobra, może gdzieś tu. To jest wejście do magazynu. Okej, pusto. No bo nie wydaje mi się, żeby tam w tym biurze Fitzroya była jakaś apteczka.
I'm the chosen one! Who's there? It's my body. Only I have the right to eat it.
Ok.
Shit. <sighs> Is that you, detective? Can't leave the damn island, huh?
I must go to the whaling station.
I'll help you get there if you bring me something to fix this wound.
I'm coming back with a first aid kit.
Aha. Dobra,
Make it quick. I'm dying.
chyba będziemy musieli podjąć decyzję, kogo uleczyć.
It looks like St. Brendan's critics finally got him. Probably the cult's work.
Oj.
Sorry.
Dobra. Zamknięte. God damn it. Dobra, gdzie ta apteczka? Niestety nie mam nic, co by mi podpowiedziało albo wskazało drogę. Pozostaje w takim wypadku jedno chyba jeszcze miejsce, chociaż tu raczej nie będzie. Dokładnie. Ten magazyn trzeba sprawdzić. A raczej ten obszar magazynowy. Wydaje mi się, że tu byliśmy już.
Hey, you! They got the boss. Nasty wound. I wanted to get her the first aid kit in the Hawkins warehouse, but there's one of those poor bastards in it. Too dangerous.
I'll see what I can do.
Okej, dobra. Czyli wiemy, gdzie zdobyć apteczkę.
One first aid kit. Two wounded people. Who deserves it?
No właśnie. <laughs> Tak jak mówiłem. Ultimate Decision. O, umarł.
Hope his boss will have more luck.
Jeszcze sobie sprawdzę szybko te miejsce. Pewnie zamknięte, oczywiście. No nic, wracamy. Kogo uratować? Michela, nie wiem jak wymawia się jego imię, albo Kat. Szczerze mówiąc,
Shit. They're going to the whaling station. I'd better hide and wait until they're gone.
nie pamiętam. O. Nie pamiętam, kogo ostatnio ratowałem, jak przychodziłem za pierwszym razem. God damn it, no i stanął tak. Teraz zasraniec. No okej. Tego ominąłem bez zabijania.
Nie ma nikogo. Łup, tam jest. Chociaż nie wiem, po co się przekradam, skoro i tak większość zatłukłem. Więc nie ma znaczenia jeszcze, czy będą jakieś... Wow, ale... Kurczę, ale w tym miejscu są spadki FPS-ów, bez kitu. Gra ma problemy z optymalizacją w tym miejscu zdecydowanie.
Go get me a first aid kit. I might have something for you.
Here, take it.
Right. The entrance to the whaling station is behind the Hawkins warehouse.
Okej, dostałem klucz. Użyj przejścia przemytników, tak? No tutaj są straszne spadki po przy wyjściu z... W tym miejscu są naprawdę wysokie spadki. Nie wiedzieć czemu. Po cichutku. Może kogoś nam się przynajmniej uda oszczędzić, ocalić. Okej, ona mówiła, że przejście jest w magazynie Hawkinsów, tak? To chyba tutaj, gdzie apteczkę zdobywaliśmy, czy mi się pomyliło? Mogło mi się pomylić. Ten klucz na pewno gdzieś... Tu jest jakieś przejście. Jak tam się dostać? Tędy się nie da. Się nie da, okej. Będziemy musieli posprawdzać wszystkie przejścia. Być może w tym miejscu tu było zamknięte. O, idzie kolejny jegomość. No dobra, ty zginiesz.
Sorry. O, tutaj był, dobra. W tym miejscu pasuje. Tu jest trochę miejsc do schowania się. Więc wnioskuję, że może jakaś walka tu będzie. Kolejne ciało. Okej. Zauważył mnie. Ta, zauważył mnie.
Damn it!
Uj, koniec amunicji. No to teraz mogę mieć problem. Jeśli jeszcze ktoś do zabicia będzie. Chyba że ten był ostatni. Nie, on nie był ostatni. Wow. God damn it, czyli tu są jeszcze przeciwnicy. Czyli pozostaje nam przekradać się. Ewentualnie może jakaś dodatkowa amunicja?
It's happening. It's happening.
Aha, dobra, wiem, że się to dzieje. Okej, tu nic nie ma.
Dobra, chyba dotarłem. Z tego co pamiętam, tam na górze jest już chyba koniec levelu, rozdziału, tak mi się wydaje. Bezpiecznie dotarliśmy. Zero nabojów. Nie pamiętam, chyba za pierwszym razem jak przechodziłem, to coś mi tych tam pocisków zostało. Tak jest. Rozdział 13. Opuszczona stacja wielorybnicza. Pierce przeszedł przez doki, gdzie zginęli jego starzy znajomi i inni nieszczęśnicy. Miejsce roiło się od polujących na ofiary niewolników Lewiatana. Po walce i odkryciu korzeni sekty i jej założycieli, Pierce dotarł do stacji wielorybniczej. Ma nadzieję dogonić Sarah Hawkins, zanim ta zrobi coś złego.
Hither thou shalt be free. Sarah is with those bastards. I gotta find her quick.
No i dobra. W takim wypadku w tym miejscu z wami się standardowo żegnam. Po przejściu, po ukończeniu oczywiście rozdziału. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Troszkę akcji tym razem było, no w cudzysłowie akcji, co nie, bo to tylko takie strzelanie do kaczek troszkę, chociaż udało nam się niektórych oszczędzić, tam ze dwie czy trzy osoby. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, tak jak bodajże już mówiłem przed chwilką. Jeśli tak, to tak jak na początku również wspominałem, zostawcie suba, łapkę w górę i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie i pa!